Siema, siema, widzę z tej strony Mikołaj Jako MATTSUN. Dzisiaj gramy w Realm City. To jest mój pierwszy odcinek właśnie z tej serii, oczywiście w Blockman Go Adventures. Zapraszam też do, do subskrybowania. Jak wbijecie dwa miliony subskrypcji, to będą naprawdę odcinki z kamerką. Ja nie żartuję, bo odcinki z kamerką na ten dzień mi się nie przydadzą. Sorry, że pokazywałem kamerkę na, na filmach, ale nie na dwa miliony subów. Tylko, no wiecie, jak będą dwa miliony, to zawsze już będą odcinki z kamerką na bank. I będą kamerki też na początku. I będzie kamerka na początku filmu i na końcu. Wiecie, no. A my sobie jedziemy i spotykamy fajnych ludzi. Jak to szybko jedzie! Kurde. Słuchajcie, to jest dom Tosi. Zostawcie też, zostawcie też lajka i suba Tosi, bo to jest moja koleżanka z Blockmana. No, kurczę blacha. Co tu jest zgrane? Henry, nie wiem co to za gościuwa. Tortuwa normalnie. Torturuje mnie jakiś gościu. X D. Lecę, lecę do siebie, do siebie, do siebie. Tylko muszę się znaleźć. Domu. Where are you, man? Dobra, to lecimy. O! Użyj dzieła i to w samochód. Ład, tak się nie da. I lecę! Wow. <laughs> Jedziemy do siebie na szybko. Tam w ogóle jest mój dom z audycją T V N-u Fakty, a także kino. Więc pozdrawiam, ten mój domek jest spoko. No i patrzcie, tu jest mój dom. Mo-, do, mój domek. Tu jest ciemno. No widzicie. Wiecie co tam jest. No i w ogóle, nie wiem czy ktoś jest online. Nie, nikogo nie. Pokażę wam jeszcze dom mojego najlepszego kolegi Adama Wilka. Dobra, widzimy się jak u niego będę. Dobra, jestem. To jest moje pierwsze cięcie na filmiku, serio. I to jest dom Adama, tylko na razie zamknięty, no ale cały z kamienia. Jakby to był rok epoki kamienia łupanego. X D. Frugal, Maxim. Tu nie żadnego kolegi Adama niestety. Teraz... Teraz idziemy do... To pójdziemy do polskiego Dreama, też mojego najlepszego kolegi. Widzimy się po cięciu, jak będziemy już o, u Dreama.
Widzimy się po cięciu, jak będę... Widzimy się po cięciu, jak będę u Dreama, bo coś mi się cięcie zrobiło. Dobra, jestem. A to jest jakiś dziwny dom Dreama. Jak miał swoje... Jak zacząłem jako noob, to nie wiem, czemu ma takie, taki dom, chyba już nie gra. Niestety chyba w Realma i to jest jego jakiś dziwny dom. No bo dom Dreama to, wiecie, Dream to jest koks, a czemu jest taki dziwny? Nie rozumiem. Teraz idziemy do, też do ostatniego kolegi e, tego. Najlepszego, czyli Kacpioty. Widzimy się, jak będę u niego. Nie, słuchajcie, to jest chyba dziewczyna Kacpioty, bo Kacpioty nie ma kropki przy swoim imieniu. Nie, iks de. Nie wiem czemu. No ale pff, kotlety dziwne, no wiecie jakie tam. I pokażę wam swoje emotki, tylko jak, jak wrócę do siebie. Widzimy się, jak będę u siebie. Tylko muszę... O. Widzimy się, jak będę u siebie. Dobra, jestem już u siebie. Pokażę wam teraz swoje emotki. I pokażę wam całe miasto w ogóle. I to jest statuetka Onsron, którego tak naprawdę nie lubię. Onsron. W ogóle to Adam został opętany przez on i pokażę wam jego miejsce. To jest tutaj, jakby chciał uciec. Na razie pozostawimy otwarte, bo kurczę, Adama nie ma. Okej. To pokażę wam teraz swoje emotki. Uwaga. I zaraz oprowadzę was po domu. Te, pokażę wam oczywiście najnowszy. Mamy moc Tsukuyomi. Kurczę, powiadomienie jakieś mam. Mamy emotkę mocy Tsukuyomi. Patrzcie na to. Patrzcie na to, guys. No niestety nie mogę pokazać twarzy w Blockmanie, bo tak jest już zrobione. Dobra, następne to jak łowię jakieś wieloryba czy rekina, jakąś rybę. <laughs> Piękna, teraz łowię on iks de. <laughs> Dobra. <laughs> Teraz taką. Taka magia troszkę w latarni. Pyk. Nie, to nie, nie nagrywarka, kurczę. I pyk. O mój Boże, jakie to magia, kurczę, cudów jakichś dziwnych. Na on, żeby się odczarował od Adama i, i od opętał się. iks de de. <laughs> Teraz taka emotka, nie wiem jak w ogóle, co to. I to jest w ogóle do tańczenia. Nawet robię taki mały tekst. Adamowice, Adamowice są takie super jak Adamowice. Euje, euje. <laughs> W ogóle zapraszam też dwudziestego ósmego lutego na piosenkę Mikołajowice, czyli prawie jak Adamowice, piosenkę, która będzie no nagrywana jako, no nie wiem co, no ale zapraszam. Kolejna emotka, to jest Taichi emotka, a to jest D J-owska, panato. <laughs> Ale ja gram jako D J na on, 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 opęta się, oh yeah, opęta się już nie będziecie on stron, on stron, on stron. Dobra. Kolejna, teraz taka. Teraz on walczy z tobą, haja! Haja, masz za swoje, ha! Ja! Pęk! Dobra, teraz taka emotka. Taki wave dance, czyli nie wiem co to jest. Tańczę na ciebie, on będziemy robić pojedynek taneczny X D. Dobra. Kolejna emotka. Taka. Ja tańczę K-pop, K-pop normalnie fajny. I ostatnia emotka taka. Thomas Trilking, <laughs> czyli się obracam. Lol. Dobra. Zobaczę co jeszcze. Tu mamy krzesła jakby. W ogóle e, to jest łóżko z szafą. Boże święty, a tu? To jest jakieś dziwne kino. Zobaczę. I nie, nie, nie tu. X D. Okej. Idziemy teraz tu. I to jest w ogóle pokój, stary pokój Adama. Jest z pralką Blu-ray, łóżeczkiem bez lampki, a także biurkiem, gdzie można sobie odrabiać lekcje. A to jest jakiś nieczyn, a to jest pokój ślubu, gdzie mówię na przykład o ślubie, bla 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 i tak dalej. Ale ciemno. Musiałem tu porzucać pochodnie. A to jakiś niewiadomy pokój, taki największy, gdyby ktoś się tu chciał ten włamać do tego pokoju. <laughs> W ogóle teraz ja śpię normalnie. O, jest moja twarz. X D. Romantic. Co to za gość? Przecież on... Kimberly? Kimberly? Gościu, ja cię tu nie zapraszam. Co oni tutaj robią? Nie, nie rozumiem, co oni tu robią. Co za dziwni ludzie normalnie.
Hmm? A te co? Dawaj auto. Le, jedziemy w przeprowadzkę. Uuu. Dawaj auto, dawaj auto, lecimy. Au. <laughs> Co za gościu. <laughs> Idziemy autem. X D D. X D. Ja teraz współpracuję z From Polsatem, teraz Polsat Box. Kurde. Wow. Lol, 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 lol. Nikt mnie nie dogoni normalnie. Ile? dziewięć minut. To nic. Dobra, zaraz jedziemy i się pożegnamy z wami. Widzowie. No, Boże święty. Auto przeszkadza mi normalnie. Audi, przeszkadzasz mi. Lol. Houston problem. Houston problem, nie panuje nad sobą ratunku. Kurde. Jakie to auto jest? Muszę się dobra. Nie, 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 to. Nie, nie, gdzie ja jestem? X D. Gdzieś minut. Dobra, jeżeli wam się filmik spodobał, zostawcie łapkę w górę. Pa, pa!